Był taki okres tutaj w historii tej społeczności grekokatolickiej, że msze święte odbywały się u Augustianów w kościele świętej Doroty. Czy pani też uczestniczyła?
Tak, w kaplicy Doroty, tak.
Mhm. Proszę opowiedzieć o tym okresie. Czy pani wtedy też była?
No co w tym okresie? No Augustianie wtedy użyczyli tej i tam był ksiądz Deńko. Proszę pani, wtedy proboszczem, no on był przedstawicielem ostatnim z przedstawicieli szkoły tej, proszę pani, przedwojennej. I oni byli tacy papiści, jak to się u nas mówiło, bardzo zdyscyplinowani i bardzo przestrzegający reguł Kościoła Rzymskiego, wie pani. Oni tak bardzo byli uzależnieni od Kościoła Rzymskiego, proszę pani, ale jednocześnie był wielkim patriotą. Kardynał, proszę pani, Macharski przyjeżdżał do księdza Deńka zawsze, wie pani, witał go i na imieniny. No, ksiądz Deńko też zawsze, wie pani, swoje wszystkie uroczyste momenty, wie pani, wypełniał jako dżentelmen w porządku. Także bardzo były takie, wie pani, właściwie dobre stosunki, z tym, że ciągle byliśmy tymi najmytami tam, najmytami. Ale Augustianie byli wspaniali, tam był taki ksiądz przeor, ksiądz, zapomniałam, James, zdaje się, z Ameryki, no przemiły człowiek, nawet tutaj u nas byli na przyjęciu wszyscy ci księża od tego, bo to mój dom taki, wie pani, otwarty. Odkąd pamiętam, to zawsze tłumy ludzi przeróżnych było tu u nas. Mama była bardzo, wie pani, taka otwarta, no a brat to już te kontakty ze wszystkimi miał, no to a proszę pani, przyjeżdżał, przychodził właśnie ten ksiądz, może zapomniałam, jak się nazywał, taki przemiły, on potem do Pragi poszedł stąd. I tu siedzieli przy stole, i ksiądz Szymon był, wie pani, także ja pani powiem, gdyby nie te jakieś zasadnicze w wysokich szczeblach, to by te stosunki między jednymi i drugimi były o wiele lepsze. O wiele lepsze. O wiele lepsze. No ale, wie pani, to było zawsze krępowane jakimś odgórnym No może przyjdzie czas, że będziemy jedno, no nie wiem, nie wiem.
A czy w jakich uroczystościach pani brała udział, gdy ta kaplica Świętej Doroty u Augustianów była dla was udostępniana?
No proszę pani, jakie uroczystości? Były Boże Ciało, był pochód, procesja była wokół Bożego Ciała. Potem, proszę pani, był jubileusz naszego księdza Deńki. No to gości pełno, na dole w piwnicach było to cała parafia i księża przyjechali, wie pani, z całej Polski. No bo księża byli rozrzuceni, gdy przyszło, znaczy to za czasów okupacji nie, ale po okupacji oni się znaleźli w sytuacji bez parafii. I oni zostali przygarnięci do polskich kościołów. No ale też był problem, bo żonę trzeba było zostawić, nie można się było przyznawać, bo to wie pani, naród tamtejszy, wie pani, ksiądz z żoną, to jeszcze nie było, tu na zachodzie nie było to popularne. Tylko celibat, celibat, więc żona gdzie indziej mieszkała, ksiądz osobno mieszkał, ale oni wszyscy służyli, właśnie byli, proszę pani, przy polskich kościołach, przy polskich kościołach. I na tym jubileuszu, to wie pani, wszyscy się z zachodu <laughs> przyjeżdżali, no więc wielka uroczystość była. No i księża Augustianie i nawet ksiądz Macharski był na tej uroczystości. Także to była taka wielka uroczystość. Poza tym byliśmy z pielgrzymkami od Augustianów w Częstochowie. Proszę pani, też było wielkim przeżyciem, bo to przyjeżdżało masę tych autobusów z całej Polski. To do jakiegoś czasu jeździło się na te pielgrzymki do Częstochowy, na Jasną Górę.